Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Farid i witam Was na kanale Typowa Dwójka. Moi drodzy, chciałbym z Wami dzisiaj pogadać odnośnie książek. Książek szachowych. Nietypowa tematyka. Dlaczego? Ponieważ dwudziesty pierwszy wiek, a co za tym idzie chess kropka com, Lichess, YouTube, a nawet ostatnio Duolingo jest w stanie zaproponować edukację szachową w pełni. Naprawdę w pełni, od książek już się powoli odchodzi, ale mimo wszystko w tych książkach, które Wam pokażę, jest ta wiedza, która, którą naprawdę warto czerpać. I początkowo chciałem Wam po prostu pokazać pięć książek, ale stwierdziłem, że to może być trochę za mało, więc stwierdziłem, że rozdzielę to na pięć kategorii. Pierwsza kategoria to są takie podstawy. To są takie książki, które e, zawierają wiedzę dotyczącą każdego aspektu szachów. I to jest taka baza wstępu, że osoba, która dopiero wchodzi w świat szachów, warto by było, żeby coś takiego przeczytała, żeby w ogóle wiedziała, jak się poruszać w tej kategorii, tak? I znajdziemy tam dosłownie wszystko. Jak się ruszają figury, jakie są podstawowe taktyki, jak rozpoczynać partię, jak w końcówce tutaj działać figurami, tak? Także tutaj naprawdę mydło, powidło, cały przekrój, tak? Czyli tutaj to są takie ogólne podstawy. Myślę, że ranking od pięciuset do piątej kategorii, czasami nawet y, troszeczkę wyżej, tam trzecia kategoria może, może tutaj w niektórych książkach się znaleźć, tak? Ale tutaj to są takie główne, główne podstawy. Druga rzecz, a to będą taktyki. To będą taktyki, bo nieważne, czy właśnie mamy piątą kategorię, czy mamy Grandmastera, tak? Nieważne, yy, zawsze w naszych partiach będzie się znajdowała taktyka. Widełki, związania, rożen, rentgen, wszystko to znajduje się w partii szachowej i w tych książkach dokładnie możemy to zobaczyć, tak? Także yy, tutaj to Wam pokażę. Trzecia kategoria, końcówki. Końcówki, końcówki, yy, ponieważ jasne, przez całą partię możemy mieć przewagę. Dochodzimy do końcówki i no musimy wiedzieć, jak tą partię wykończyć, żeby ten punkt na turnieju nam się nie wymsknął, żebyśmy przypadkiem nie spatowali przeciwnika, żebyśmy nie stracili tej przewagi.
I tutaj właśnie te książki pomogą nam odnaleźć się w końcówkach. A także mamy już podstawy, mamy taktyki, mamy końcówki. Czwarta rzecz, debiuty. Jeśli mamy już solidne zaplecze, jeśli chodzi w ogóle o samą grę, jak grać, no to warto troszeczkę liznąć tych otwarć. Nie mówię, żeby tutaj zawalać się, dobra, no to teraz będziemy się uczyli po dziesięć debiutów. Nie. Wystarczy po prostu jedną czy dwie książki poświęcone danemu debiutowi sobie przeczytać i wyszlifować po prostu jeden debiut dla białych, jeden debiut dla czarnych, dla bardziej ambitnych nawet po dwa debiuty i w tym się specjalizować, tak? A no i tutaj piąta kategoria to już jest naprawdę dla zaawansowanych, tak? Już na tą drugą kategorię wzwyż nawet bym powiedział, a atak, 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 jak atakować przeciwnego króla, jak tutaj dążyć do mm, zmaksym- zmaksymalizowania swoich figur i jak znajdować słabości u przeciwnika i jak je wykorzystać. Temu będzie poświęcona właśnie piąta kategoria książek, którą mam zamiar Wam pokazać. Tak więc przejdźmy do pierwszej kategorii, a więc e, ogólne podstawy. I jeśli zaczynacie swoją przygodę z szachami, pierwszym tomem, po który powinniście sięgnąć, jest to kurs podstawowy od pana Spisaka. Od pana Spisaka. Nie wszystkie książki mam ze sobą, część oddałem już uczniom, część kiedyś używałem i wiem, że są dobre, więc będę Wam również pokazywał tutaj grafikę. Kurs podstawowy Spisaka zawiera po pierwsze, jak w ogóle figury się ruszają, jak one stoją na szachownicy. Także jest to również idealna metoda dla trenerów, jak również rodziców, którzy chcą w ogóle wciągnąć swoje dzieci do szachów. Więc tutaj idealna na sam początek, masa zadań. Książka jest skonstruowana na tej zasadzie, że jest chyba szesnaście rozdziałów, z tego co pamiętam. I w każdym rozdziale jedna, dwie strony teorii, czyli takie liźnięcie tematu, pokazanie danego tematu i potem dwie, trzy strony zadań, tak? Zadania na zasadzie a, tam mat w jednym, mat w dwóch, tak? Albo Zrób związanie w jednym ruchu, zrób widełki w jednym ruchu, tak? Czyli tutaj książka, autor skupia się na tych podstawach i wprowadza gracza w ogóle w świat szachów. Także tutaj to jest must have dla nowych szachistów. I tutaj uważajcie, ponieważ zwróćcie uwagę na to, żeby kupić kurs podstawowy. Kurs podstawowy, ponieważ autor również napisał kurs na czwartą kategorię i potem sam się przyznał, że jednak ten drugi tom nie wyszedł mu aż tak dobrze, tak? Jasne, możecie, możecie spróbować, możecie spróbować swoich sił, ale jednak ten drugi tom jest ociupinkę gorszy, ale mimo wszystko polecam. Dobrze. Druga książka w tej kategorii, którą mogę Wam polecić, którą mam, a jak wygrywać w szachy od Lewiego Rozmana. Lewi Rozman, na pewno go kojarzycie z YouTube'a, Gotham Chess. Bardzo, bardzo przyjemna w czytaniu, przyjemna w odbiorze. Generalnie jak czyta się tą książkę, można czuć taki typowy styl YouTube'owy, tak? Że tutaj jak się go czyta, to można wręcz usłyszeć, jak on mówi na kanale, tam, że poświęca wieżę czy cokolwiek w tą stronę. Mamy tutaj zakres od rankingu pięćset do tysiąc czterysta. Może niektóre le lekkie tematy, tam chyba końcówki, tak, to były liźnięte, że troszeczkę wyższy poziom, ale na sam początek, na piątą, czwartą kategorię idealna książka, pod, pokazuje nam podstawy, pokazuje nam, co grać białymi, co grać czarnymi na początku. Masa przykładów. Po każdym rozdziale również jest taki mini sprawdzian. Mini sprawdzian, gdzie jest kilka pytań, możemy się w nich sprawdzić, co wyciągnęliśmy z danego rozdziału. I co więcej, a tutaj nawet Wam pokażę, po każdym z tych rozdziałów, o, mamy takie podsumowanie. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Mamy takie podsumowanie i również na tym podsumowaniu na koniec jest kod Q R. Jest kod Q R, który odsyła Was do jego autorskiej strony Chessly. Jego autorska strona Chessly, gdzie właśnie to wszystko, co było w rozdziale, jest w formie komputerowej i tam możecie sobie spokojnie poklikać właśnie na tej platformie.
Polecam. Bardzo taka fajna, współczesna książka yy, dla młodych ludzi jak znalazł, ponieważ no tutaj przyznaję, yy, jeśli chodzi o Spisaka, yy, te wszystkie grafiki są troszeczkę stare, tak? Są trochę stare, yy, nie robią takiego wow, natomiast tutaj jeśli chodzi o Lewiego Rozmana, Gotham Chess, yy, książka jest na wysokim poziomie. I teraz mamy lipiec prawie. W kwietniu Mariancello właśnie tą książkę tłumaczył, tak? Tą książkę tłumaczył. Polecam, świetna lektura na początek. I w tym samym duchu, w tym samym duchu jest również książka Graj lepiej w szachy Dawida Norwooda. Mam do tej książki bardzo dużą nostalgię, ponieważ sam się z niej uczyłem, mając mniej więcej dziewięć czy dziesięć lat. Stara książka, teraz bardzo ciężko ją dostać, chyba na Allegro tylko, a, a, <laughs> albo w antykwariatach, ale książka jest podzielona na dwie części. Do połowy książki jest teoria, gdzie uczymy się właśnie wszystkich podstaw. Natomiast w drugiej części, w drugiej połowie książki mamy już stricte zadania. Mamy zadania, mamy przykłady z partii, mamy również takie mini sprawdziany, mini teściki. <laughs> I nawet do dziś pamiętam, na sam koniec, na sam koniec książki jest taka mini przygoda pokazana, tak, że na początku żołnierz pojawia się tutaj na, w krainie i on idzie swoją ścieżką i poznaje kolejne postacie, czyli właśnie najpierw pionka poznaje, potem jakiegoś skoczka, gońca i przy każdej z tych postaci dostaje nowe zadanie związane właśnie z tą jedną figurą. Także tutaj taki mistrzowski sprawdzian, no, pamiętam, że tak to się <laughs> nazywało, a, ale polecam, polecam naprawdę z nostalgią wspominam tą książkę. Także tutaj mm, pierwszą kategorię zamknąłbym na tej książce, czyli tak jak mówiłem, Spisak, kurs podstawowy, jak wygrywać w szachy Lewiego Rozmana, no i tutaj y, graj lepiej w szachy y, Dawida Norwooda, tak? Y, także tutaj naprawdę te trzy pozycje polecam bardzo serdecznie. Przechodzimy do kategorii drugiej. E, kategoria druga, tutaj nie będzie wiele. Tutaj nie będzie wiele, ponieważ Tutaj będzie e, Ma, pan Maciej Sroczyński, mistrz FIDE Maciej Sroczyński, i on napisał całą serię książek e, Krok do szachowego mistrzostwa. Krok do, do szachowego mistrzostwa i co to jest? Tak jak mówiłem, taktyka. Tak, tutaj w tej kategorii skupiamy się tylko i wyłącznie na taktyce i pan Sroczyński tutaj napisał cztery książki. Raz, dwa, trzy. Ja akurat mam krok czwarty. I co to jest? Jak sobie otworzymy tą książkę, mamy masę, masę takich właśnie yy, pozycji, gdzie naszym zadaniem jest w pierwszym tomie, pierwszy tom jest łatwy, mamy siedemset pozycji i w każdej z nich naszym zadaniem jest znalezienie mata w jednym. W drugiej, w drugim tomie to jest już troszeczkę trudniejsze, bo musimy znaleźć mata w dwóch lub ewentualnie jakieś taktyki. W trzecim tomie mm, mamy już dużo trudniejsze te taktyki, a, no i ten poziom wzrasta, tak? Czyli yy, bym powiedział, że pierwszy tom to jest tak idealny dla rankingu osiemset do tysiąca dwustu. Drugi tom to jest tak od piątej do czwartej kategorii. Trzeci tom od czwartej do trójki, no powiedzmy, że mocniejszej trójki. A no i czwarty, yy, i czwarty tom, no to jest już yy, ta dwójka wzwyż, tak? Dwójka wzwyż, tutaj są już naprawdę partie yy, mistrzów polskich z różnych turniejów i naszym zadaniem jest właśnie znalezienie najlepszego ruchu, więc no naprawdę trzeba mocno przeanalizować i z własnego doświadczenia, tak? Pierwszy tom ja traktowałem trochę jak sudoku, jak krzyżówki, tak? Że po prostu brało się do pociągu, yy, pociąg jechał dwie godziny i no pół książki, może ponad pół książki już zrobione. A natomiast tutaj już w tym czwartym kroku trzeba się troszeczkę wysilić. Trzeba się troszeczkę wysilić i polecam, naprawdę polecam, ponieważ to mm, no, bardzo ułatwia potem odnajdywanie tych taktyk już stricte na szachownicy, że po prostu patrzymy na szachownicę i widzimy, o, tu można widełki zrobić, o, tu można jakieś związanie zrobić, tu jakiś podwójny atak, tu atak z odsłony i te książki świetnie tego uczą. I tutaj naprawdę wielki szacunek dla pana Macieja Sroczyńskiego. Zresztą on ma tutaj swój kanał, także <laughs> dam Wam również link. A, a my przechodzimy do kategorii trzeciej. Kategoria numer trzy, końcówki.
Kategoria numer trzy, końcówki. No i tutaj jeśli chodzi o końcówki, mm, nic lepszego niż książka od arcymistrza Panczenko, Teoria i praktyka końcówek szachowych. Część pierwsza i część druga. E, te dwa tomy naprawdę powinniście przeczytać od deski do deski. A w pierwszym tomie możemy sobie pomówić właśnie o końcówkach pionowych, tak? Czyli jak doprowadzać piona, kwadrat pionowy, jak tworzyć przełomy pionowe, żeby w ogóle doprowadzić swojego pionka do pola promocji i wygrać potem po promocji. A tutaj wszelkiego rodzaju informacje odnośnie opozycji królów, a końcówki z lekkimi figurami, tak? Czyli tutaj na przykład dwa gońce, goniec skoczek, jak tutaj wykorzystywać te a, różnice, że jeśli mamy właśnie pionki po dwóch stronach szachownicy, no to wtedy na przykład goniec będzie dla nas dużo lepszy, ponieważ gońcem dużo łatwiej będzie nam przejść z jednego skrzydła na drugie skrzydło, natomiast skoczek no, musiałby się trochę naskakać. No i też w drugą stronę, jeśli mamy masę pionków na jednej stronie, no to wtedy naszym skoczkiem będzie łatwiej tutaj przemanewrować. Natomiast w drugiej części, a druga część jest już poświęcona końcówkom z ciężkimi figurami, więc tutaj będziemy mieli do czynienia końcówki z dwoma wieżami, z hetmanem, dwie wieże kontra hetman, albo jak się potem bronić, król z wieżą kontra król i hetman. Także tutaj naprawdę no, końcówki w pigułce, można powiedzieć. Końcówki w pigułce, no i polecam, naprawdę polecam. Warto, warto taką wiedzę zdobywać. Ok, tutaj krótko o końcówkach, ponieważ no, nie ma <laughs> co tutaj wiele mówić, ale kategoria czwarta, kategoria czwarta, debiuty. Zawsze przychodzi jednak ten moment, że dobra, mamy już te, te, mamy już te taktyki, mamy już końcówki ogarnięte, tak? Wiemy mniej więcej, jak tutaj figury się ruszają, ale jakoś tą partię trzeba rozpocząć. Jakoś tą partię trzeba rozpocząć. No i tu wchodzą debiuty. Tu wchodzą debiuty i polecam książki tego typu. Tego typu, czyli wydawnictwo Szachy i to jest różnych, różnych autorów. Tu akurat mam Jerzego Konikowskiego, świetny autor swoją drogą, a, i po prostu polecam Wam kupić sobie, jeśli czujecie się po prostu w jakimś jednym debiucie, tak? Czujecie się w jednym debiucie, i chcielibyście jeszcze bardziej go przestudiować, kupcie sobie taką jedną książkę, przeczytajcie ją naprawdę od deski do deski i zacznijcie szlifować ten jeden debiut. Tu nie mówię akurat, że obrona skandynawska, tylko musicie już na własnym przykładzie sobie zobaczyć, w czym się czujecie. Ja tutaj akurat mam <laughs> dwa debiuty do czarnych, skandynawska i obrona królewsko-indyjska. I to wydawnictwo naprawdę robi świetną robotę. Macie naprawdę masę, masę książek z tego wydawnictwa poświęconych stricte danym debiutom, pojedynczym debiutom i to możecie sobie szlifować, tak? Czyli jeśli już czujecie się naprawdę, nie wiem, macie już na przykład kategorię, piątą, czwartą kategorię, możecie już powoli sięgać po, tą po te lektury, żeby zacząć szlifować swój repertuar debiutowy, żebyście wiedzieli, a jak te partie rozpoczynać, jakie pułapki mogą na Was czyhać w danych debiutach i również możecie dzięki nim wiedzieć, czego spodziewać się po przeciwniku, że jeśli zobaczycie, że przeciwnik da, gra dany debiut, to będziecie wiedzieli już, jakie będzie miał plany i dzięki temu będziecie mogli im przeciwdziałać. I płynnym krokiem przechodzimy do piątej kategorii. Piąta kategoria jest to atak na króla. Atak na króla. I tutaj dwie książki. Dwie książki mogę Wam polecić. Coś must have dla osób od drugiej kategorii wzwyż. Agresywne szachy. Agresywne szachy, podręcznik walki pana Jacoba Agarda. Świetna książka, świetna lektura. Macie tutaj pokazane masę, masę partii, gdzie możecie zobaczyć namacalnie po prostu, w jaki sposób powinniście szukać tego ataku, jak możecie właśnie szukać słabości u przeciwnika, albo jak w ogóle tą słabość tworzyć u niego. Więc bardzo cenna lektura, są dwa tomy. Ja tutaj akurat mam tom pierwszy i tą lekturę polecam. Must have, zdecydowanie bierzcie, kupujcie. I Druga książka, właśnie Jerzy Konikowski, e, to jest to samo, ten sam autor, co napisał tą książkę o obronie skandynawskiej. Tutaj Jerzy Konikowski, Atak na króla, czyli tutaj bardzo podobnie. Tworzymy słabość u przeciwnika, staramy się ją zaatakować, staramy się ją wykorzystać właśnie yy, dzięki swoim figurom. Boże święty. Ok, już jestem. Tak więc, moi drodzy, pięć kategorii. Było o podstawach, było o taktyce, było o końcówkach, debiutach i właśnie ataku na króla. Atak na króla i tworzenie słabości u przeciwnika. Takie pięć książek zdecydowanie Wam polecam. Może nie tyle pięć książek, co pięć kategorii. A moi drodzy, mam nadzieję, że materiał był dla Was pomocny. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, piszcie komentarze, e, piszcie, co uważacie i jakie Wy książki polecacie i z jakich Wy e, książek się uczyliście. A na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia już we wtorek. Na razie trzymajcie się ciepło. Cześć!